Dzisiaj moim i Państwa gościem jest Altea LESZCZYŃSKA.
Dzień dobry panu i dzień dobry państwu. Bardzo dziękuję. Był artystą plastykiem, malarzem, ale też inżynierem. Moja babcia zresztą uczyła mnie gry na fortepianie. Był moim pierwszym nauczycielem, pierwszym mentorem.
Zaczęliśmy od malarstwa. Wrocław, mamy Kraków, mamy Warszawę, mamy...
Częstochowa. Miałam talent do języków, jestem poliglotką. Znam angielski, francuski, hiszpański, rosyjski i szwedzki. No zawsze moją miłością było malarstwo i to było to, co zawsze chciałam w życiu robić. I zdecydowałam się pójść na Akademię Sztuk Pięknych w Krakowie, na Wydział Malarstwa w piwnicy pod Baranami, czy w Rotundzie. I to była taka, taka krótka przygoda z muzyką. No i później studia z psychologii w Warszawie, a obecnie jestem w Szkole Psychoterapii Gestalt w Łodzi. Kontynuuję to wykształcenie psychologiczne.
No mogę powiedzieć, pani Altea jest bardzo ciekawą osobą i mieszkanką Blachowni przede wszystkim.
Tak.